Witam serdecznie. Tomasz Domański, AgroSimex. Zapraszam na komunikat jagodowy dotyczący zaleceń w uprawie borówki w okresie końca kwitnienia. Jesteśmy dzisiaj na plantacji borówki. Spotykamy się tutaj po ostatnich intensywnych opadach deszczu, gdzie praktycznie przez kilka dni mieliśmy dużo opadów w całym regionie, w całej Polsce te opady, można powiedzieć, że wystąpiły. No i oczywiście, proszę Państwa, stwarzają te warunki pogodowe zagrożenie dla naszych roślin. Jakie to zagrożenie? Głównie mam tutaj na myśli oczywiście szarą pleśń. Proszę Państwa, po tych wiosennych przymrozkach, po tych spadkach temperatur widzimy, że część owoców jest uszkodzonych, ma mikropęknięcia. Te młode zawiązki, te owoce w momencie teraz, kiedy zaczynają swój wzrost, zaczynają przyrastać, widzimy, że są uszkodzone, są mikropęknięcia. Takie mikropęknięcia to są oczywiście idealne wrota do wnikania patogenów. Głównie tutaj oczywiście szara pleśń i antraknoza. Dlatego po tych ostatnich opadach deszczu musimy tutaj wykonać dobre zabiegi interwencyjne, tak aby właśnie zabezpieczyć te owoce przed porażeniem przez te groźne patogeny. Ja ze swojej strony w tej chwili rekomenduję na zastosowanie preparatów takich jak Sketch, Switch, Samar, Signum, również Luna Sensation. Te rozwiązania oczywiście są tutaj jak najbardziej optymalne, będą działały nam tutaj interwencyjnie. Mamy ładne warunki pogodowe, prawdopodobnie jutro będzie okienko pogodowe, gdzie będzie można taki zabieg wykonać, dlatego zachęcam Państwa do właśnie wykonania takiego zabiegu. Co oprócz tego? No w momencie, kiedy teraz już mamy powoli końcówkę kwitnienia na niektórych odmianach, tutaj jesteśmy akurat w kwaterze Bluecropa, gdzie widzimy, że już jest końcówka kwitnienia, gdzie powoli postępuje wzrost zawiązków, no to oczywiście też czas na dostarczanie wapnia i krzemu. Polecamy metalosatę kalcium, A S X chelat wapnia, Rozatop kalcium. No i do tych nawozów wapniowych możemy również dodawać nawóz A S X krzem plus, tak aby już w tej chwili wysycać te owoce, te zawiązki właśnie krzemem. Wapń i krzem to są te dwa pierwiastki, które już w tej chwili powinniśmy podawać na plantacji borówki. Proszę Państwa, takie warunki pogodowe, jakie mieliśmy w ostatnim czasie, czyli przymrozki, później opady deszczu, dużo wilgoci, stwarzają również duże zagrożenie wystąpieniem, wystąpienia raka bakteryjnego na plantacjach borówki. Aby uniknąć problemu porażenia przez bakterię Pseudomonas naszych roślin, warto w tej chwili również wykonywać zabiegi preparatami miedziowymi, nawozami miedziowymi, Wiflo miedź bor, A S X miedź systemiczna, ale również nawozami zawierającymi nanocząsteczki srebra, Silver Mix i Silver Phos. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ na następne dni znowu są zapowiadane deszcze, mamy też wyższe temperatury, na pewno ta bakteria będzie mogła się rozwijać na naszych roślinach. Ona jest obecna w środowisku, ona jest na wielu gatunkach sadowniczych, poraża szczególnie grusze, czereśnie, ale coraz częściej właśnie też poraża i plantacje borówek. Dlatego w tej chwili na pewno warto zabezpieczać te plantacje właśnie przy użyciu Wiflo, miedź bor, miedź systemiczna A S X, no i Silvery, Silver Mix i Silver Phos. To są te nawozy, które tutaj w rotacji oczywiście polecam, aby zastosować na plantacjach borówki. Końcówka kwitnienia to również czas, aby pomyśleć o zwiększeniu masy owoców, o zwiększeniu średnicy naszych owoców. Dlatego również w najbliższych dniach jest odpowiedni moment na zastosowanie regulatoru wzrostu w uprawie borówki. Tak, proszę Państwa, od zeszłego roku mamy nowy, innowacyjny regulator wzrostu, jakim jest preparat Sitofex. To już teraz jest ten moment, gdzie, tak jak Państwo widzicie tutaj, tutaj na tej plantacji w odmianie Blue Crop już teraz należy zastosować właśnie Sitofex w celu zwiększenia masy i średnicy owoców. Jeżeli chodzi o inne odmiany, Chandler, tutaj mamy jeszcze kwitnienie, Cargo, Calypso, tutaj też jeszcze możemy kilka dni poczekać, ale oczywiście to też wszystko zależy od rejonu, w jakim jest uprawiana ta borówka, od lokalizacji, ale w momencie, kiedy już kwiaty, okwiat zaczyna nam opadać, kiedy zawiązki zaczynają nam przyrastać, to jest ten moment, gdzie powinniśmy zastosować Sitofex. Sitofex jest syntetyczną cytokininą, która wpływa na masę, jak również i na średnicę owocu, więc w tej chwili rekomenduję na zastosowanie litra Sitofexu. Zabieg należy wykonać rano bądź też po południu w warunkach temperatury między piętnaście a dwadzieścia stopni Celsjusza. To jest, proszę Państwa, bardzo ważne, unikajmy zabiegów w pełnym słońcu. Temperatura ta między piętnaście a dwadzieścia stopni, myślę, że jutro rano taka temperatura będzie w większości rejonów sadowniczych i będzie można ten zabieg bezpiecznie wykonać. Co więcej, do zabiegu zalecam zastosować wyższą ilość cieczy użytkowej, czyli między pięćset a siedemset pięćdziesiąt litrów wody na hektar, po to, aby dobrze, dokładnie pokryć te zawiązki, tak żeby ta substancja była dostarczona na, właśnie na, na wszystkie te zawiązki, żeby te one były bardzo dobrze pokryte. Także wyższa ilość cieczy użytkowej. Proszę Państwa, myślę, że warto wykonać zabieg preparatem Sitofex. Po ubiegłorocznych doświadczeniach, pierwszych zabiegach widzimy, że naprawdę rezultaty są bardzo dobre, że średnica owoców może być nawet większa o dwa milimetry. Także warto rozważyć ten preparat, szczególnie na odmianach drobnoowocowych, takich jak Blue Crop, jak Cargo, gdzie mamy bardzo dużo zawiązków, Liberty, gdzie musimy te zawiązki naprawdę dobrze odżywiać, żeby one osiągnęły odpowiedni rozmiar. Także polecam serdecznie w tej chwili już zastosować Sitofex. Co jeszcze warto? No w tej chwili oczywiście fertygacja. Końcówka kwitnienia to powoli będziemy przechodzili już w nawozy z większą zawartością potasu, więc do fertygacji będziemy polecali Ultrasol dwanaście dwanaście trzydzieści sześć. Oczywiście dalej polecamy C A T S, tiosiarczan wapnia, ale proszę Państwa, mamy sporo opadów deszczu, mamy sporo wilgoci w glebie, więc warto również w tej chwili zastosować nawożenie posypowe, azotowe. Warto dostarczyć tym roślinom w tej chwili azot. W jakiej formie? Tam, gdzie mamy uregulowane pH gleby, ja polecam saletrę amonową. W momencie, kiedy mamy zbyt wysokie pH, gdzie jeszcze troszeczkę chcielibyśmy obniżyć pH gleby, no to tam warto zastosować oczywiście siarczan amonu do aplikacji doglebowej. Dawki około sto pięćdziesiąt do dwiustu kilogramów na hektar myślę, że będą teraz optymalne. To są, proszę Państwa, te najważniejsze zabiegi na najbliższe dni. Dlatego przypomnę jeszcze raz, już teraz jest moment na zastosowanie preparatu Sitofex. Pamiętajmy również o kolejnej dawce azotu, tak żeby te borówki miały tą energię, miały siłę na dalszą część sezonu. Dziękuję bardzo za uwagę.